Wakacje to niewątpliwie ulubiony czas w roku dzieci, ale także i dorosłych, którzy po wytężonych miesiącach pracy udają się na zasłużony wypoczynek. Okres wakacyjny to czas wypoczynku. Warto jednak pamiętać o kilku zasadach, których przestrzeganie spowoduje, że z urlopu wrócimy do pracy cali, zdrowi i bezpieczni. Wybierając się na wakacje, warto poprosić o pomoc sąsiadów, by zaopiekowali się naszym mieszkaniem.
Jeżeli mamy zaprzyjaźnionych sąsiadów, ważne jest to, żeby im powiedzieć, że wyjeżdżamy na dłuższy czas, że nas nie będzie, żeby uprzątnęli wtedy z wycieraczki ulotki, które pojawiają się, bo jest to informacja po prostu dla takiego potencjalnego włamywacza, że nikogo nie ma w domu, żeby co pewien czas zorientowali się, czy nic złego się nie stało, a jeżeli usłyszą jakieś niepokojące sygnały, że ktoś próbuje się dostać do mieszkania, to oczywiście, żeby natychmiast informowali policję.
Gdy jesteśmy spokojni o swoje mieszkanie, komfort wypoczywania jest na pewno większy. Nie zawsze jednak na wakacje wyjeżdża się całą rodziną. Często z letniego wypoczynku korzystają tylko dzieci i o ich bezpieczeństwie również powinniśmy pamiętać. Warto więc zacząć od sprawdzenia autokaru.
Jeżeli taki autokar wyjeżdża w godzinie od 6 rano do 10, bo tak czasami się zdarza, że te wyjazdy są wcześniej rano, wtedy musimy się zgłosić do kontroli pojazdów na ulicy Sambora. Natomiast jeżeli taki wyjazd jest po godzinie 10, to już musimy zgłosić to telefonicznie i najlepiej dzień wcześniej, żeby policjanci mogli przygotować się do tego sprawdzenia. Wtedy bardzo prosimy o zadzwonienie pod numer telefonu 091 82 13 033 i tam można się umówić już na konkretny termin.
Letni wypoczynek związany jest z wodą. Gdy nie mamy czasu na dłuższe wakacje, wybieramy weekendowy odpoczynek nad jeziorem. Ale i tutaj jest sporo problemów, szczególnie z alkoholem.
Nasze społeczeństwo wychowuje się, jest w trakcie wychowywania, jest w trakcie podążania za Europą i no niestety jeszcze nie potrafimy spożywać tego alkoholu, robimy to, spożywamy go za dużo, no i nawet najlepszy pływak po wypiciu alkoholu nie jest w stanie ocenić prawidłowo swoich możliwości. Bardzo często przecenia je, wypływa zbyt daleko albo zachowuje się zbyt ryzykownie, w konsekwencji czego później niestety dochodzi do wypadku.
Każdego roku podczas letniego odpoczynku nad wodą tonie kilkadziesiąt osób. Przyczyny są różne: alkohol, nieodpowiedzialność, skoki do płytkiej wody. Często świadkowie tonięcia nie wiedzą, jak się zachować w tej trudnej sytuacji.
Nie rzucajmy się w takiej sytuacji od razu na ratunek. Przede wszystkim trzeba wezwać pomoc. Zachowajmy chwilę zimnego, takiego zdrowego rozsądku, zimnej oceny sytuacji. Po pierwsze wezwać pomoc, po drugie powiadomić, gdzie do tego zdarzenia doszło.
Tegoroczne wakacje ruszyły pełną parą. Sprawmy, by był to przyjemny czas, który będziemy długo pamiętać ze względu na tylko pozytywne wydarzenia. Warto więc zabrać ze sobą zdrowy rozsądek i pamiętać, że niebezpieczeństw jest wiele, a czasami niewiele potrzeba, by ich uniknąć.